Szanowni Państwo, żeby nie było tak łatwo, zima postanowiła pokrzyżować plany czwartoligowcom, ale kilka spotkań udało się rozegrać. My je Państwu zaprezentujemy. Zapraszam na magazyn skrótów. Na dobry początek meldujemy się w Legia Training Center, bo właśnie ten obiekt był areną zmagań meczu pomiędzy Błonianką Błonie a Mszczonowianką Mszczonów. Gospodarze, pewne miejsce w środku tabeli, goście natomiast to rewelacja rozgrywek, która wraz z biegiem kolejek, jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia, chciała zdobyć kolejne punkty. Przenosimy się do drugiej połowy. Powiedzmy sobie szczerze, pierwsza nie rozpieszczała w sytuację, no ale druga połowa już zdecydowanie nam to wynagrodziła. Dawid Jarczak, krótkie rozegranie z rzutu rożnego, piłka dostarczona do Piotra Petasza, ten w swoim stylu lewą nogą, no ma to Piotr Petasz, ma niesamowite kowadło w lewej nodze, zaprezentował to właśnie w pięćdziesiątej szóstej minucie. Mszczonowianka wyszła na prowadzenie. Kolejna akcja zaczęła się właśnie od Petasza, autora pierwszej bramki. Dobre dogranie do środka pola, tutaj dużo miejsca miał zawodnik Mszczonowianki, kapitalnie odnaleziony w polu karnym Patryk Kubicki. No i błyskawicznie Mszczonowianka podwyższa w dwie minuty, zdobywa dwie bramki. No i też komfortowe prowadzenie gości z Mszczonowa. Błonianka starała się jeszcze odpowiedzieć, w siedemdziesiątej minucie miała znakomitą sytuację, za chwileczkę to przeanalizujemy. Tutaj niezbyt dobre wyjście z bramki golkipera Mszczonowianki, no ale piłka jakimś cudem nie znalazła się w siatce i Mszczonowianka zgarnia trzy punkty. Ekstremalne warunki zastały zawodników Józefowi Józefów i Hutnika Warszawa. Oglądaliśmy bardziej mecz hokeja niż piłki nożnej. No i kto sobie lepiej poradził, za chwileczkę zobaczymy. Tutaj już od razu przenosimy się do minuty dwudziestej czwartej. Fatalny błąd golkipera Józefowi Józefów wykorzystuje Maksymilian Wogtman. Piłka przysłowiowo wypluta przez bramkarza. No a Wogtman jak rasowy napastnik czekał na błąd, no i się doczekał. jeden do zera prowadził Hutnik. Przenosimy się do drugiej połowy. Rzut rożny dla warszawian. Piłka ustawiona w narożniku, już wariant rozegrania zasygnalizowany. Centra mniej więcej na środek pola karnego, zgranie głową. No i w tym całym zamieszaniu najlepiej odnajduje się Dominik Bartnik, który pakuje piłkę do siatki głową, podwyższając prowadzenie na dwa do zera i jak się okazało, była to ostatnia bramka w tym spotkaniu. Zerknijmy teraz, jak w Serocku miejscowy Sokół poradził sobie z czerwoną latarnią Ligi Drogowcem Jedlińsk. Zatrważające jest to, że na tym etapie rozgrywek ekipa z Jedlińska dalej ma zero punktów na swoim koncie. No i czy udało się zdobyć premierowe punkty w tym sezonie? Właśnie w starciu z Sokołem Serock przekonamy się za chwileczkę. Pierwsza groźna sytuacja dla gospodarzy, jednak strzał przeleciał obok bramki. Odpowiedź Drogowca, mocne zagranie przed pole karne. Tutaj miał problemy z utrzymaniem równowagi zawodnik Drogowca, oddał bardzo mocny strzał. Wyciągnął się jak długi golkiper Sokoła Serock, ale interwencja jednak nie była potrzebna. Piłka obok słupka. W odpowiedzi gospodarze, no i tutaj też przyglądał się tym razem golkiper Drogowca Jedlińsk.
No ale piłka odbita od słupka i cały czas mieliśmy bezbramkowy remis. Ten bezbramkowy remis utrzymywał się do pięćdziesiątej siódmej minuty, kiedy to Sokół postanowił przeprowadzić akcję lewą stroną. Mocne zagranie wzdłuż bramki. Całą sytuację zamyka Kacper Stępkowski. No i po pięćdziesięciu siedmiu minutach mieliśmy jeden do zera dla Sokoła Serock. Kolejna sytuacja dla gospodarzy, którzy chcieli podwyższyć prowadzenie. No i ta sztuka udała się w minucie siedemdziesiątej trzeciej. Bartosz Szydłowski, było dwa do zera. Mieliśmy jeszcze jedną sytuację w tym spotkaniu niewykorzystaną, no i ten mecz kończy się zwycięstwem dwa do zera Sokoła Serock. Na papierze pojedynek pomiędzy K S C K Troszyn a Mazowią Mińsk Mazowiecki rysował się jako jeden z potencjalnych hitów siedemnastej tury spotkań. Zobaczmy, czy to spotkanie przysłowiowo oddało, czy się jednak zawiedliśmy. Obserwujemy. Akcja Troszyna, Edgardo Ruiz, zagranie przed pole karne, piłkę otrzymuje Jakub Tyska, no i tutaj o bardzo dużej dawce szczęścia może mówić golkiper Mazowii, tylko przyglądał się, jak piłka uderza w słupek i cały czas, czas mieliśmy rezultat bezbramkowy. Przebojowa akcja prawą stroną Miłosza Przybeckiego, zagranie w pole karne, skasowany Wojciech Trochim tutaj. Powiedzmy sobie szczerze, na pewno uderzał Bartek Malesa, wyszło z tego dogranie do napastnika, ale oczywiście gracz Mazowii w tej sytuacji znajdował się na pozycji spalonej, ta bramka nie została uznana, natomiast w trzydziestej pierwszej minucie wszystko wydarzyło się już zgodnie z przepisami. Tym razem o dużej dawce szczęścia może mówić Michał Bondara, bo pierwsza jego próba zatrzymała się na słupku, no ale już ta dobitka na pustą bramkę oczywiście była formalnością. Bondara otwiera wynik tego spotkania. Pięć minut później kolejny zabójczy cios zadany przez Mazowię. Idealne, bardzo dobre dośrodkowanie Miłosza Przybeckiego. Całą akcję zamyka Wojciech Trochim i mieliśmy dwa do zera do przerwy. Przenosimy się do drugiej połowy. Kolejna akcja Mazowii. A tutaj piłka zagrana obok Davisa Caceresa. Futbolówkę zgarnia Bartek Malesa. No i tym razem plasowane uderzenie znajduje drogę do siatki trzy do zera. Tym razem znajdujemy się pod bramką Mazowii. Odpowiedź Troszyna, no jednak akcja się kończy. No już z kontratakiem rusza Przybecki. Przybecki kontra trzech zawodników Troszyna. Nie potrafił go powstrzymać. Przybecki dobrze podprowadził akcję. Teraz oddał piłkę do Eryka Więdłochy. Jeszcze raz Przybecki. Pograli sobie dwójkowo Przybecki z Więdłocho. Ten ostatni akcję finalizuje bardzo skutecznie. cztery do zera prowadzi Mazowia. Gospodarzy było stać na honorowe trafienie, a tak naprawdę bramka samobójcza Michała Wołosa. cztery do jednego Mazowia wygrywa w Troszynie. Balansujący na granicy strefy spadkowej Oskar Przysucha w siedemnastej kolejce mierzył się z Mazurem Karczew. Jak widzimy, dobre otwarcie w wyniku przez przyjezdnych. Bramkę zdobywa Jan Zboina, mamy jeden do zera. W ogóle starcie dwóch drużyn, które mają sporo do udowodnienia. Zarówno Oskar, jak i Mazur Karczew nie mogą tego sezonu zaliczyć do najbardziej udanych. No i tutaj jedna z drużyn miała szansę podreperować trochę rezultat punktowy. Zobaczymy, kto zakończył ten mecz z happy endem. jeden do zera prowadzi Mazur Karczew, no ale też podrażniony Oskar Przysucha starał się doprowadzić do wyrównania. Tutaj znakomita akcja, ale jeszcze lepsza interwencja Dominika Cybulko. Mamy rzut rożny dla gospodarzy. czterdziesta minuta tego spotkania. Centra prosto na głowę Patryka Czarnoty. Znakomicie Czarnota nabiegał na ten bliższy słupek. No i e, po uderzeniu głową mamy jeden do jednego.
Kolejna sytuacja gospodarzy po raz kolejny po rzucie rożnym. Widzimy, że tutaj ekipa Łukasza Wiśnika znakomicie miała dopracowane stałe fragmenty gry. Nie regulujcie, drodzy Państwo, odbiorników, tak jest, to jest to samo spotkanie. Widzimy, jak pogoda lubi płatać figle. No i teraz zobaczmy, kto lepiej odnalazł się w tych właśnie warunkach, bo błyskawicznie trzeba było się zaadaptować do śnieżnej pogody. Tutaj akcja Mazura Karczew, starcie w polu karnym. Długo czekał pan arbiter z użyciem gwizdka, koniec końców mamy jedenastkę. Wojnę nerwów wytrzymuje Dominik Staluszka i to on zdobywa zwycięską bramkę. Mazur Karczew wygrywa dwa do jednego. Ostatnim spotkaniem, które zaprezentujemy Państwu w dzisiejszym magazynie, jest pojedynek Ursusa Warszawa z K S Raszynem. Warszawskie traktorki były delikatnym faworytem tego starcia. Drużyna z Raszyna zajmuje miejsce w strefie spadkowej, no i tutaj liczyła na jakiekolwiek punkty. Czy udało się zdobyć? Za chwileczkę się przekonamy. trzydziesta czwarta minuta tego spotkania. No i tutaj umiejętnościami bramkarskimi popisał się Łukasz Brzozowski. Na nieszczęście dla gospodarzy jest to obrońca. Oczywiście za takie zagranie należy się czerwony kartonik. Pan arbiter też niezbyt długo się zastanawiał, wyciąga czerwoną kartkę, no i odsyła do szatni Łukasza Brzozowskiego. Gospodarze od trzydziestej czwartej minuty muszą grać w dziesiątkę, a na domiar złego rzut karny dla Raszyna. Do piłki podchodzi Marcin Bykowski. No i Bykowski w swoim stylu mocno albo bardzo mocno, kompletnie zmylony Adam Radzikowski. No i to właśnie K S Raszyn obejmuje prowadzenie w tym spotkaniu. Mieliśmy jeden do zera dla gości. Przenosimy się do drugiej połowy. Stały fragment gry dla Raszyna. Bardzo dobra centra z rzutu wolnego prosto na głowę Kacpra Kępki. Kapitan gości bierze sprawy w swoje ręce, podwyższa prowadzenie na dwa do zera. No i miał się z czego cieszyć Raszyn, bo naprawdę bardzo dobrze wyglądała ta ekipa właśnie w starciu z Ursusem Warszawa. osiemdziesiąta trzecia minuta, kolejna akcja Raszyna, piłka przejęta. Tutaj mądre zachowanie zawodnika Ursusa, poczekał do samego końca, zauważył kątem oka, że rusza Mieszko Maciejewski. Maciejewski też wykazał się w polu karnym rywali dużym spokojem, pokonał Ilię Matalychę. Jak się okazało, było to jedynie trafienie honorowe. No i Raszyn zdobywa arcycenne trzy punkty w Warszawie. Klasycznie zerknijmy sobie na komplet rezultatów siedemnastej kolejki. Najczęściej powtarzającym się wynikiem było dwa do zera, aż w trzech z sześciu spotkań właśnie padł taki rezultat. Okazałe zwycięstwo Mazowii Miks Mazowiecki na terenie byłego już wicelidera K S C Katroszyn cztery do jednego wygrywa Mazowia. Jak widzimy, też trzy spotkania przełożone na inny termin. Jak tylko te terminy będą znane, oczywiście Państwa poinformujemy. Żeby też być na bieżąco, musicie śledzić media Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Zerknijmy sobie jeszcze na ligową tabelę. Na fotelu lidera Wisła dwa Płock, ale Płocczanie ten status zapewnili sobie już w poprzedniej kolejce, także to Wisła spędzi zimę w fotelu lidera. Na pozycję wicelidera wskoczył Hutnik Warszawa, który na ostatniej prostej wyprzedził K S C Katroszyn. Na czwartym miejscu K T S Weszło, który ma właśnie zaległe spotkanie do rozegrania i w przypadku zwycięstwa to właśnie K T S będzie znajdował się na drugim miejscu. Zerknijmy jeszcze co na dole. No klasycznie, tak możemy powiedzieć, od dłuższego czasu bez zmian.
Na pozycji szesnastej K S Raszyn, na siedemnastej Sokół Serock, na osiemnastej Drogowiec Jedlińsk. Tylko jeden punkt przewagi nad strefą spadkową ma Oskar Przysucha. Szanowni Państwo, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę Wam już z tego miejsca wesołych świąt, bo usłyszymy się dopiero na wiosnę. Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, komentarz oraz subskrypcję. Do usłyszenia w następnym odcinku magazynu Skrótów Czwartej Ligi.